Proszę Państwa, słyszałem tak poniekąd, że już pan kierownik wspomniał, że, że tu robiliśmy inwestycje przez trzy lata, czyli słupy, potem było spięcie, teraz sieci. Zrobiliśmy tutaj taki trochę przegląd siatek, tych, które są dostępne na rynku. I zaczynając od tej lewej strony, jak Państwo zobaczycie, jest sieć czarna, potem jest tak zwana zebra, następna jest krystaliczna. Celowo tak zrobiliśmy, że jest siatka krystaliczna, czarna pomiędzy zebra, dlatego że zebra to jest taka krzyżówka tej sieci krystalicznej z czarną. Sieć czarna jest najmocniejsza, bo jest utwardzana węglem, natomiast te wszystkie sieci jasne i te krystaliczne, one są dużo słabsze. Dlatego zebra jest to takie połączenie. Czarne pasy, czarne nici idą w poprzek, tam gdzie się znajdują złączki, tam gdzie jest największe obciążenie mechaniczne, czyli jak wpadnie grad, czy jak pracuje sieć, zobaczcie, pod wpływem wiatru, to złączki są umieszczone na tych czarnych pasach. Kolejna sieć, tutaj jest to sieć biała. Jest to w Polsce, można powiedzieć, no trochę taka nowość, aczkolwiek no, no nie światowa, ponieważ te sieci powstały yy, początki to w latach osiemdziesiątych, jak robili doświadczenia z tymi sieciami. Yy, Później one weszły do krajów Ameryki Południowej, na przykład do Chile, tam jest duże nasłonecznienie. W Europie są gdzieś od pięciu sześciu lat na masową skalę, szczególnie w regionie Bari, w tych cieplejszych, w cieplejszych zakątkach. Natomiast w Polsce, no to dopiero, dopiero są początki, od kilku lat jest w Polsce ta sieć. Kolejną siecią jest sieć, tutaj jest sieć szara, czyli mamy poprzeplatane nitki krystaliczne z czarnymi. Pokazaliśmy tutaj również różne sposoby mocowania sieci. Tutaj od lewej strony widzicie Państwo, jest taki sposób najbardziej tradycyjny, takie trójkąty są z przodu, zwróćcie uwagę. Natomiast tutaj już tego nie ma, jest na karabińczykach to wszystko zrobione. Tamten sposób ma i zalety i wady. Zaletą jest to, że jak nie mamy tak jak tutaj zrobionego takiego daszka, który osłania, więc jak wpada grad, to on zatrzymuje dużą, to sieć zatrzymuje du- dużo gradu. Natomiast tutaj już tak nie. Ten grad, jak jest wiatr z tej strony, może dalej, dalej wpaść. Natomiast dużą wadą tego systemu jest to, że te sieci yy, najwcześniej to się przecierały właśnie tam u góry na tych drutach. My tutaj, tutaj zastosowaliśmy i tak jeszcze dodatkową ochronę, ponieważ to jest specjalna linka w osłonie polipropylenowej, więc ta sieć o, o, o materiał, o sztuczne tworzywo tak się nie przeciera. Natomiast tutaj, w tym przypadku, gdzie, gdzie, gdzie jest na karabińczykach, ona się już nie przeciera, ponieważ nie ma styczności z linką. Styczność mają tylko karabińczyki. Dodatkowo jeszcze pokazaliśmy różne systemy łączenia sieci w międzyrzędziach.
Te pierwsze rzędy, proszę zwrócić uwagę, są zrobione tradycyjnie na złączkach, które są w międzyrzędziach. Natomiast tu, gdzie jest ta sieć biała, jest pokazany sposób na linkach elastycznych. Też te metody mają wady i zalety. Na linkach elastycznych yy, zaletą tej sieci jest to, że ona jest wyżej. O, od szczytów słupów jest około trzydziestu centymetrów, natomiast przy tradycyjnym montażu jest to od czterdziestu do siedemdziesięciu centymetrów, więc ona bardziej wisi. Natomiast gdy spadnie nam grad, to wtedy ten system według mnie się lepiej sprawdza, dlatego że grad się ładnie osypuje do środka i spada w międzyrzędzia. Jeżeli obciążenie gradu przekroczy sto dwadzieścia kilogramów na złączkę, to złączka się rozpina i uwalnia grad. Tutaj no nie, są te linki, musi spaść dużo grad, żeby to się otworzyło. Także no, jestem zwolennikiem tego systemu. Niektórzy się obawiają w borówkach szczególnie, że ach, jak tu zrobimy, tam będą otwory, ptaki wlecą. Proszę zwrócić uwagę, jeżeli tu jest prawidłowo zrobione, nie ma szpar, tam żaden ptak nie wejdzie. Co z suwakami? Przymierzaliśmy się do suwaków, natomiast ja osobiście stwierdziłem u nas w firmie, że nie, podejm- nie podejmujemy się tego, nie widzę za bardzo w tym przyszłości. Jeździmy dużo po Europie, z tego nie widać. Ja powiem ze swojego przykładu. Ja najczęściej taki trochę żart wyrzucam, ale poważnie, kurtkę czy polar, dlatego że mi się psuje suwak. No ja wiem.